Dojrzeć, na ile jest to dobre, odsyła codziennie do konkretnego tekstu.
Poi c'è la possibilità di vedere tutti i tweet facilmente.
Jest możliwe także, by zobaczyć wszystkie tweety, poszukać w prosty sposób.
Puoi cercare in un modo facilmente. Ci sono alcune preghiere cattoliche.
Są niektóre modlitwy katolickie.
E molto importante, c'è un'opzione scan.
I bardzo ważna jest możliwość skanowania. Opcja skanowania.
Puoi prendere il libro, aprire l'opzione scan, fare scan della fotografia
Znaczy trzeba otworzyć opcję skanu. Robi się skan fotografii.
e nel telefonino sei portato subito a questa domanda sull'internet.
Czyli jeżeli się zeskanuje obrazek z książki, od razu zostaje człowiek przeniesiony na odpowiednią stronę, gdzie jest approfondimento, sì, del testo.
Allora, qualsiasi pagina dove apri, tu fai una fotografia dell'immagine, e questo sta scritto scan, e vengo portato in questo caso a 1.39 la domanda su Maria con tutto l'approfondimento che c'è.
W jakiejkolwiek części książki by się nie było. Jeżeli się zrobi fotografię zdjęcia i jest napisane. Mówiąc krótko, jeżeli się przeskanuje tą aplikacją zdjęcie, które zamieszczone na konkretnej stronie, od razu aplikacja odsyła do tekstów związanych z tą stroną.
Okay. Dunque questo
Coś jak QR kody, tak? Jeżeli...
è il ruolo dell'app, di fare un legame diretto tra libro stampato, quarto pilastro,
Chodziło o to, aby powiązać bezpośrednio treści, które są w książce ze stroną internetową.
Scusi.
che è la presenza su social media.
To jest obecność w mediach społecznościowych.
Durante le serate originarie c'era tanta comunicazione diretta
W czasie tych wieczorów była możliwość bezpośredniego kontaktu.
e abbiamo voluto con un team di ragazzi di fare la possibilità sull'internet di avere questa interazione
Chcieliśmy wypracować właśnie tą relację podczas spotkań z młodzieżą.
sul Facebook e sul Twitter per adesso.
Na Facebooku i Twitterze.
Lo facciamo in inglese, una lingua che quasi tutti parlano già.
Robimy to po angielsku. Można ją otworzyć gdziekolwiek się chce.
Poi, quando non ho niente da fare, vedere una domanda,
Jeżeli nawet ktoś po prostu bierze tą książkę, bo nie ma co robić, sprawdza pytanie
leggere il tweet breve che dà la risposta
i czyta króciutki tweet, który jest odpowiedzią na pytanie
e leggere la spiegazione che viene sempre dato in due pagine.
i czyta tłumaczenie, która jest zawsze dana na dwóch stronach.
Perché qui, per esempio, perché Gesù è morto per noi,
Dlaczego Pan Jezus umarł za nas na przykład?
in due pagine cerchiamo di dare una prima risposta.
Na dwóch stronach próbujemy dać odpowiedź.
E facendo collegamento con alcuni altri tweet.
Odsyłając do pewnych innych tweetów, do innych pytań.
Dunque, speriamo che il libro invita a vedere un'altra pagina.
Chodzi o to, aby czytając odpowiedź na jedno pytanie, poczuć się zaproszonym do poszukania, do dalszej treści, powiązać to z dalszą treścią w książce.
Ma leggendo queste doppie pagine ho già una risposta alla mia domanda.
Ale czytając te pierwsze dwie strony dotyczące odpowiedzi na konkretne pytanie, ma pełną jakby odpowiedź na postawione pytanie.
E un altro giorno lo apro in un altro momento.
Jeżeli w innym dniu otworzy na innej stronie, dzieje się dokładnie to samo.
Dunque non è necessario di fare dall'inizio alla fine.
Nie ma konieczności czytania od początku do końca.
Puoi andare direttamente a quello che ti interessa senza problema.
Można iść bezpośrednio do tego, co człowieka interesuje.
A causa di questi collegamenti dentro il testo, vedi questo tweet, vedi questo, comunque vieni mandato ad altri punti.
Natomiast czytając i widząc odesłania do innych tekstów, wtedy, jeżeli ktoś poczuje się zainteresowany, może oczywiście w bardzo, bardzo prosty sposób przeskoczyć do jakby uzupełnienia tej wiedzy.
Che è un sistema che conosciamo dal Wikipedia, per esempio, con questi hyperlink.
No to system, który znamy z Wikipedii na przykład.
E in un libro è difficile fare hyperlink,
Hiperlinki. W książce nie można wstawić hiperlinku, hiperłącza, więc...
No ale przez aplikację.
però con questo arriviamo abbastanza vicino.
Ale poprzez tą aplikację no, podchodzimy, bardzo się zbliżamy do takiej sytuacji.